Przechodząc już do filmu, ponieważ dużo z was może się zastanawiać, co będę robił w tym odcinku po przeczytaniu tytułu, no to tak jak w tytule zapewne jest, będziemy grać w kasyno z graczami. Ogólnie w tym momencie pod komendą ukośnik sklep mam na serwerze 44 tysiące dolarów, więc no jako tutaj właściciel kasyna chciałbym sobie oczywiście trochę dorobić. Generalnie planem na ten odcinek jest przyprowadzenie jak największej ilości ofiar, no i po prostu wyciśnięcie z nich wszystkich soków, wszystkich po prostu pieniędzy, które mają w sklepie. No oczywiście najprostszym sposobem do znalezienia ludzi jest mój Discord Kebaby Dogiego. Także kto chce wziąć udział w odcinku? Ja na kanał Poczekalnia. Dobra, okej, wyślijmy to, 528 osób jest teraz online na Discordzie. Ja w tym momencie już czekam na osoby, no i co, no widzimy się, jak już kogoś znajdę. Dobra, więc generalnie szczerze wam powiem, nie minęło nawet 30 sekund, a już mamy 7 osób na poczekalni, także mamy pierwszą osobę, no i zobaczymy, czy się podejmie. Dobra, mam do ciebie pytanie bardzo poważne. Czy masz pieniądze na serwerze bagmc.pl?
11 zł.
Dobra, także panu chyba już podziękujemy. Dobra, weźmy widzowie generalnie inną osobę, ponieważ to niestety, no wiadomo, 11 zł tutaj pod slash sklepem to jest zdecydowanie za mało, także wziąłem kolejną osobę. Dobra, siema, jesteś Good1337? Dobra, pytanie, czy grasz na bagmc.pl?
Gram.
Ile masz pieniędzy pod slash sklep? Dobra, także jesteś już na serwerze, tak? Dobra, więc pytanie do ciebie, ile masz pieniędzy pod ukośnik sklep?
Zero, ale ja miałem 1000.
<laughs> Nie oszukuj! Czemu oszukujesz?
Nie oszukuję.
Nie, no dobra, widzowie, skamer, bierzemy kolejną osobę. <laughs> Dobra, także możesz już się domyślać, gdzie w tym momencie jesteś. Otóż jesteś w moim kasynie skromnym, na którym dzisiaj mam zamiar na tobie zarobić jak najwięcej pieniędzy, także ile hajsu masz pod ukośnik sklep?
20.
20 tysięcy masz? Po prostu 20, tak?
Tak.
Dobra, jest, mamy go widzowie na Discordzie. Halo, jesteś przyjacielu?
No.
Dobra, jesteś. Możesz się przywitać z widzami, bo jesteś w tym momencie na odcinku. To się przywitaj.
Pozdrawiam.
Ej, tam ci coś stary krzyczy za głową. Dobra, mordo, pytanie do ciebie.
Nie no.
Ile w tym momencie masz pod ukośnik sklep hajsu?
Więcej niż twoja głowa. IQ.
Aha. Aha, czyli mnie wyzywasz, dobra, masz bana? <laughs> Nie, no dobra, dobra, mordo.
Nie.
Generalnie zasady są takie, bo ja wam jeszcze widzowie ich nie przedstawiłem, także generalnie chodzi tutaj o to, więc generalnie jeśli chodzi o zasady, musiałem tutaj oczywiście, jestem kozaka, uspokoić, bo ADHD daje się we znaki, że mamy tutaj 9 kolorów konkretu, mamy tutaj tabliczki, które oczywiście ty sobie weź do ekwipunku, nie wiem, w ogóle możesz je wziąć, dobra, masz tutaj, wyrzuciłem ci 16 tabliczek.
Ale nie ma. Nie mogę nawet otworzyć.
No i generalnie wygląda to w ten sposób, że ziomek obstawia sobie powiedzmy 5000 na kolor czarny i jeżeli wyleci z tego kolor czarny, to ilość, którą obstawił, dostaje razy 9, także razy 10 możemy zrobić nawet, żeby fajna taka liczba była, także no, jeżeli obstawisz 5000 dolarów, to jeżeli dropnie ci dobry kolor, to zgarniasz 50 tysięcy, rozumiesz?
Nie, nie, nie. Co? Co?
Dobra, okej. Także no, ja będę jak coś klikał w przycisk, żebyś tutaj nic nie oszukał, także wybieraj sobie, aha, nie możesz stawiać konkretu, także dobra, ja chyba będę musiał postawić, dobra, który blok wybiera?
Zielony.
Dobra, zielony, okej, ile na niego obstawiasz? Dobra, 1000 dolarów jest obstawiony na zielony blok i teraz uwaga, chwila prawdy, różowy. <laughs> No niestety spaliłeś.
Prawda.
A, w ogóle musisz mi jeszcze wcześniej wysłać ten hajs na PW. No nie, no 1000, a nie 100!
Wysłałem. Ale...
Dobra, dzięki, okej, dobra, to teraz wyślij ilość pieniędzy, którą chcesz obstawić kolejny raz. Generalnie tak średnio jednej osobie będę dawał 3-5 próby, także no, dawaj, okej, 5, nie, no 5 to za mało, mordo. Tak 1000 plus, nie? Nie, nie, jeszcze trochę więcej.
Nie.
No nie, no dawaj, obstawiaj, mordo, nie przegrasz, mówię ci. Dobra, okej, 1000 dolarów obstawione. No wiesz co, no głupi ma zawsze szczęście, a ja bym obstawił czarne, więc no.
Nieprawda. 1001.
Obstawiłeś już 1000, no to jaki kolor wybierasz?
Dobra, czarne, czarne.
Dobra, czarny, okej.
1001. 1001 obstawiłem.
1001 dolarów na czarne, dobra. Chwila prawdy, czy się uda? No nie, no to był... <laughs> No, jaki oszust, dobra.
Czarny.
To co, jestem kozak, już nie masz.
Nie, nie, nie.
Okej.
Czekaj. Piszę do kolegi o fundusze.
No, pewnie 100 tysięcy jakiś twój ziomek ma.
Chłopie, mordo, to ja mam farmę bazaltu, a nie ty.
<laughs> No spoko. Ale to mi najpierw wyślij, nie? Ale no wyślij mi hajs najpierw.
Chyba taką kubkę.
Dobra, rozumiem, rozumiem. Dobra, 1000 dolarów obstawione, mord. <laughs> Nie wiem, co ty powiedziałeś.
Losuj.
Dobra, 1000 dolarów, dobra. Ale weź się odsuń, bo nie będę widział, kurda, co wylosowało.
Klikaj.
Czerwony.
Nie, nie. Żółty.
Dobra, czy chcesz jeszcze coś obstawić, czy już pasujesz?
Nie.
Dobra, ile chcesz obstawić? Dobra, generalnie się widzowie na chwilę zbutowałem, no i jak widzicie już nafarmiłem sobie na ziomkach tutaj 3 kolejne tysiące dolarów. Miejmy nadzieję, że dzisiaj uda się zdobyć 100 koła, no będę musiał po prostu szukać troszeczkę bogatszych typów, ale no zobaczymy jeszcze, ile z niego się uda wyciągnąć, także odmutowuję się i zobaczymy. Dobra, halo, jesteś? Masz fundusze kolejne?
No.
Dobra, czarny, ale wyślij mi hajs. To jak masz 50 koła, to dawaj 10 koła obstaw. Nie, ale nie, ziomek, nie, w sensie, nie.
Co za hajs? Nie.
To nie jest tak, że ja po prostu chcę z siebie jak najwięcej hajsu wyciągnąć, ale...
<laughs> Tak, no na pewno.
Nie, słuchaj, ja mam dużo siana, nie, ja nie potrzebuję, to 48 koła mam. Słuchaj, nie, słuchaj, patrz, obstawiasz 10 koła, jak wygrasz, to masz 100 koła, nie?
Dobra, mordo, telefon fundusze. To mi chłopie obstaw najlepszy kolor.
No to, no bo masz razy 10, mówiłem ci. No to co, obstawiasz 10 koła?
Obstawiam 5, 4,5 tysiąca.
No to weź mi doślij jeszcze.
Czyli teraz wysłałeś 1000? No i jeszcze doszli. Dobra, okej. Czyli 4,5 tysiąca obstawione. O, ale se hajsik na farmie na tobie, mordo.
Tak?
<laughs> Haha. Dobra, lecimy. Co obstawiasz? <laughs> Wyliczanka. Dobra, okej. 4,5 koła. Kurde, obyś nie wygrał. Jak on wygra, widzowie, to teraz wygra, to ja tracę cały swój hajs, także no, dobra.
Wygra.
3, 4. Aaaa! Easy dla ciebie jestem, kozak.
Dobra, gram.
Easy.
A ja gram, a ja gram.
A, grasz dalej, no to dobra, no to wysyłaj.
Uch.
Dobra, to już twoja ostatnia gierka, nie? Bo też chcę inne osoby wziąć.
Nie!
Tak.
Dobra, dawaj.
Dawaj teraz coś grubego, 10 koła, nie?
Kurde, nie wiem.
Dla kontentu. Dla kontentu.
Nie no, nie. Dla kontentu to bym mógł zagrać za...
Nie, 15. To dawaj 100 koła. No to nie, dawaj 15 koła. Nie.
Czekaj, ale to teraz nie, bo bym musiał pofarmić na farmie. Chyba że ja szybko bazalt sprzedał.
Dobra, to ile obstawiasz? Ile obstawiasz?
3 koła. Tylko że mam 2990, może być?
No dobra, niech będzie, no dobra, wyślij.
Dobra, daj.
Dobra, 3000 wysłane, dobra, pamiętaj, że jak wygrasz, to dostajesz 30 tysięcy, tak? Dobra, który...
E to, dobra, to ej.
No tak, no na pewno, dobra, jaki kolor obstawiasz?
Ja wygrywam.
No nie, no jaki kolor obstawiasz? I co? Dobra, no to ja obstawiam za ciebie, pomarańczowy, tak?
Nie!
No to który? Dobra, będę się śmiał, jak będzie pomarańczowy, dobra. Trzy koła.
Nie no, stop, stop, stop.
Co?
Dobra, losuj.
Dobra. <laughs> Czarny.
Nie no, ej, stop, a ja nie wiem, czy tam jest czarny w tym, bo może to też tam różowy.
No dobra, to sprawdzamy na odcinku.
Nie, ty masz mi pokazać, chłopie, bo ja tam...
Człowieku, jest normalnie czarny, jest każdy kolor, mordo. Dawaj, lecisz.
Dobra, mordo, dawaj.
Dobra, okej, dobra, także... O kurna, niewidzialny jestem.
Dawaj, i widzę cię.
O, już działa, dobra. Okej, 3, 4.
No ja chcę losować.
Aaaa!
Dawaj mi, dawaj mi, ty masz farta.
Dobra, okej, mamy kolejną osobę, także pozdro, dzięki za hajs, elo.
Nie, nie, mordo.
Dobra, także generalnie na poprzednim ziomku udało się nafarmić ponad 10 tysięcy dolców, także no co, mamy kolejną osobę. Dobra, okej, duch, pytanie, czy jesteś na anarchii na bagmc.pl?
No jestem.
Dobra, okej, i teraz zasadnicze do siebie pytanie, chociaż <clears throat> nie, bo ty jesteś chyba bogaty na serwerze, trzeba niewidkę, weź wypij mleko. Czy powtórzyłbyś, ile masz w tym momencie hajsu?
No 6000.
Dobra, 6000, dobra, to słuchaj. Generalnie, jeżeli trafisz dobry blok, to masz razy 10, więc z 6000 możesz zrobić 60. Co o tym sądzisz? Dobra, który kolor? <laughs> To jest szybki strzał, nie? Albo wszystko, albo nic.
Różowy.
Dobra, różowy, okej. 6000, jak wygrasz, to człowieku, sklep, czy ja w ogóle tyle mam hajsu? Chłopie, jak ja mam 55 koła. Ja ci będę 5000 wisiał wtedy. No ale dobra, dobra, zobaczymy, okej, różowy, okej, jeszcze upewnimy się na GM3, czy tutaj na pewno jest różowy, dobra, jest na pewno różowy, także dobra, okej, lecimy, <laughs> 3, 4.
Ale ja ci daję.
No co? 6000 na plusie, widzowie. A, 106, nie no kurna, takich małych to już nie ma sensu. Albo dobra, no, na co chcesz to 106 obstawić? Dobra, czerwony, 106. Może chociaż będziesz miał jakiś hajs na jakieś itemy, dobra, czerwony. No i kurna limonka, ej nie no, to kasyno to jest kurna taki win życiowy. Ej, ale to nie jest scam, widzowie, no pa. Tutaj normalnie macie wszystkie kolory. Ja pierdziula, to jest... Naprawdę polecam robić takie rzeczy, widzowie, dobra. To co, siema mordo, biorę kolejną osobę. Okej, dobra, a więc mównąłem kolejną osobę i tym razem to jest prawdziwy Patrix. Halo, możesz się przywitać.
Ten numer
Generalnie przed chwilą twój kolega Xbot się pod ciebie podszył, nie? I dlatego... <laughs> Dobra, i pytanie, tak, generalnie z racji, że to jest odcinek, a nie live, to troszeczkę powiększyłem mnożnik i generalnie jeżeli uda ci się wygrać obstawienie, to wygrywasz 10-krotność tego, co obstawiłeś. Dobra, i teraz pytanie, dobra, powiedzmy, że będziesz mógł z 3-4 razy obstawić, nie? Więc powiedzmy, dobra, ile obstawiasz za pierwszym razem i na jaki kolor?
5000 na różowy.
Dobra, 5000 na różowy. Miejmy nadzieję, że tego nie wygra, widzowie, bo na dzisiejszym filmie już... <laughs> Bo na dzisiejszym filmie już nafarmiłem 16 tysięcy dolców ponad. 17 prawie. Prawie 17 tysięcy dolców chłopie w 20 minut, rozumiesz? To jaki to jest speedrun? Dobra. Weź się odsuń. Dobra, i różowy. 5000. 3, 4. <laughs> Easy, patrzyk, dobra.
Różowy był.
5000, a właśnie, wyślij mi to, weź, bo ty mi tego nie wysłałeś. <laughs> Wysyłaj. No jaki skamer, 5000. Dobra, dziękuję.
No, tracę całą kasę przez ciebie.
Czy chcesz dalej obstawiać? No nie, no wygrasz, mówię ci, gościu. Chłopie, ja już, ja wygrywam.
Na czerwony.
<laughs> 5 na czerwony, dobra, okej. Jak tego nie wygra, ja jestem już naprawdę tak blisko, widzowie, do 100 koła. Mam w tym momencie 66 tysięcy dolców, dobra. Ale wyślij mi najpierw to 5 koła. Się tutaj nie oskamował, dobra, okej. 5000 na czerwone. Proszę, żeby nie drop.
Nie będzie.
3, 4. Nie!
<laughs>
Ej, mordo, bo mnie z Minecrafta wywaliło, nie? Nie wiem, o co chodzi.
Nieprawda. Kamery rudy.
Kurno, nie mogę na serwer wejść, wiesz? Kurno, no coś mi się zrąbało.
<laughs>
Nie no dobra, no nie będę z kamerem, no ja pierdzielę, 50 tysięcy. Dlaczego? Dlaczego ode mnie tego wymagasz? Bądź łaskawy, patrz. No, to niezły najbogatszy gracz na serwerze.
Wymagam.
50 tysięcy. Ja pierdzielę. Trzymaj, gościu. Nie, nie chcę sam już nie, dobra. Albo może chcesz obstawić to 50 tysięcy jest jakby na coś.
Nie, 10 chcę.
10, dobra, okej. Na co obstawiasz 10 koła?
Kuba na który?
Na co? Czarny, dobra, 10 tysięcy. A co tam brat ci podpowiada? Brat ma cheaty, dobra, znaczy kuzyn, dobra, okej.
Proszę, 100 tysięcy.
10. Człowieku, jak to ci dropnie, ja automatycznie klikam Alt F4, nie? Automatycznie.
O, się wbiło.
Dobra, 3, 4.
Dobra, jest!
W kamerze, Rudy!
Dobra, okej, czy chcesz dalej obstawiać? No dawaj, no normalnie, hopie, wzbogaciłeś się giga. Zielone, zielone, dobra, dawaj 20 koła na to. Kurde, 10. Kurna, boisz się po prostu, nie?
Tam kolejna seria.
Jeżeli to dropnie, ja klikam Alt F4, nie? Mnie to nie obchodzi. Dobra, 3, 4.
Nie. Proszę.
Dobra, jest! Jest, wygrałem! Dobra, dawaj 30 koła, nie?
Zielony.
Dawaj 30 koła obstawię. Jak wygrasz, to masz 300 tysięcy.
Też jest będzie.
Dobra, no to weź myśli. Ej, ale zwróciło się chociaż trochę, nie? Trochę? Teraz jestem w punkcie startowym odcinka.
Wziąłeś się?
Dobra, na które ty chciałeś obstawić? Dobra, brązowy, okej, niech będzie. 5000 na brązowy, także chwila prawdy, czy kliknę Alt F4? Dobra, ej, no odsuń się no, oszuście! Dobra.
Ej. Dawaj.
Easy, easy. Różowy dropnął.
Co?
Różowy, kurna, nie oszukuj widzów, Infsi.
Jak różowy? Zobacz co w moim eku.
No człowieku sobie kupiłeś przed chwilą.
Wiem.
No nie, no. Widzowie, jest to na nagraniu, Drusterek, zrób zbliżenie, tak? Zrób zbliżenie, easy, dobra.
Nie robisz żadnego zbliżenia.
To co, no Pacix to chyba tyle.
W kamerze.
No nie wiem, chyba że chcesz 20 koła obstawić. No dawaj, no proszę, 15 tysięcy obstaw, proszę.
Nie.
Proszę.
A, bo dobra, lecimy.
Easy! <laughs> 15 koła. Dobra, ty masz świadomość tego, że ty to przerąbałeś w tym momencie. Nie, jeżeli on to wygra. Dobra, okej, na co obstawiasz? Jeżeli tego nie wygrasz, będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, nie?
Netherycie. Czerwona.
A jak to wygrasz, to jest to koniec tego odcinka, dobra. 3, 4. Easy.
No co?
No easy, no. Nie, no kurna, Patrix. Widzisz, zostałeś zmanipulowany przez potężnego Dogiego, także co?
Nie, dobra. Drogi. Na razie frajer.
Dzięki za wzięcie udziału, siema. Dobra, także widzowie, było przez chwilę giga słabo. Myślałem, że przerąbałem po prostu cały majątek na serwerze, ale na szczęście udało się trochę odzyskać i mamy w tym momencie 61 tysięcy dolców. Także co, ja lecę już do ostatniej osoby, no i oby się udało dobić to 100 koła, no bo jak się nie uda, to... No to kurde, jestem słaby, ale i tak na razie 16 koła na plusie, także nie jest źle. Dobra, także generalnie lecimy z ostatnią osobą, którą jest Xbox. <laughs> No, powiedzieć ci sytuację z nim, wygrał w ciul, znaczy wygrał 50 tysięcy, ale potem przerąbał. Pozdro, dobra, okej.
Dobra, jedna.
Pytanie, ile chcesz obstawić i na jaki kolor? Kurna, no ale tak masz trzy podejścia, nie? Dawaj po 8 koła. Po 10, tak zaokrąglimy, nie?
Jezu, ale jak przegram, chłopie, ale, ta, ale ostatni bet mi ty doradzasz, tak jak ostatnio.
Dobra, okej, dobra, no to pierwszy bet, na co? Dawaj, wysyłaj na payu, nie? Dobra, dawaj 30, dawaj, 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 nie dygaj.
Da, po 8.
A po 8, okej, po 8. Dobra, no to pierwsze, no na co?
Da.
Dobra, okej. A w ogóle nie wspomniałem, ale na live było razy 4, a tutaj jest razy 10.
Razy 4. A, dobra.
<laughs> Dobra, okej, limonkowy.
Pika.
Proszę, żeby nie dropło. Easy. Różowy. Jak się z tym czuję, że właśnie spaliłeś 8000 dolarów?
Dobra, lecimy dalej.
Dobra, lecimy dalej, dobra, jaki kolor?
A, dawaj czerwony. Czerwony, póki mnie ten czerwony.
Dobra, czerwony, okej. 8000, dobra, okej, no. I ten, no, klikamy. <laughs> Widzowie, mamy 85 koła chyba raczej. Dobra, ostatni bet, nie?
Ty, a ty robisz.
Dobra, to jest ostatni bet i ja ci miałem doradzać, bo głupi masz szczęście, także ja ci doradzam czas.
To teraz ty. Tak.
Bo dawno nie dropił, nie?
Cici kolor skóry.
Dawno nie dropił, dobra, let's go. Nie, no nie, no nie patrz, no bo będziesz miał spoilery. No niestety, <laughs> chyba widzisz, bo ci wleciało do eku.
Nie chcę.
No nie, no czerwony.
Patrz. Czarny, patrz, czarny.
Widzowie, 85 koła, tak!
Znowu. Czarny.
Dobra, sorry X, bo ci nie znajdziesz mnie, chłopie, bo ja w Emiratach Zjednoczonych Arabskich mieszkam, elo.
Kiri, kiri, czarny. Kiri, kiri.
Dobra, widzowie, no co, dobiliśmy 85 tysięcy. Nie będę dalej ryzykował, bo nie oszukujmy się, nie chcę hajsu stracić tutaj na serwerze. No ale tak, zaczynaliśmy odcinek z 45 tysiącami, teraz po około 30 minutach mamy 85 koła, także polecam robić takie kasyno, nawet jak jesteście graczami, to w sumie spoko sprawa i co. Ja kończę odcinek, dzięki, że oglądaliście, yellow.